Są posadzkarze?
Co?
Są posadzkarze?
Są posadzkarze.
Witajcie w kolejnym odcinku, tak jak widzieliście w poprzednim, ostra robota była z podłogówką, teraz zaczynamy już robić posadzkę. Jest już ekipa? Jak to idzie?
Jak wszędzie.
<laughs>
Powolutku, ale do przodu.
No. I co dzisiaj górę robimy? Dzisiaj górę robimy?
Troszkę chłodno, ale damy radę.
Ale słońce.
Słonecznie jest, to najważniejsze w sumie, nie?
Jo, to najważniejsze.
A, faktycznie. Całe jeszcze jak.
No.
<laughs> Faktycznie.
<laughs> O. Ja trochę muszę was ponagrywać, jak to robicie ładnie. Ogólnie to się tak z boku patrzy, to wszystko łatwo, ładnie i przyjemnie, nie?
Tak wygląda, nie? Że to tylko się głaszcze i głaszcze, ale to tak nie jest.
No. Ale ile lat trzeba było zrobić, żeby to tak wyglądało, nie? Więc właśnie, to jest to właśnie, że to z boku się wszystko patrzy, jakby to wszystko było takie łatwe i przyjemne, ale dużo lat.
Jakby nie patrzeć, masz parę ton piasku zmieszanego z cementem do przerzucenia, nie?
No.
Rękoma.
Trzeba było na to pracować, żeby to tak wyglądało. Firma z polecenia u sąsiadów właśnie też wykonywali posadzki i wykonane były bardzo dobrze. Dlatego tak samo się zdecydowałem na użycie tej firmy. Wam pokażę, jak tutaj zostało przygotowane tutaj do posadzek. Zostały zrobione tutaj trzy warstwy tej dylatacji, na to na grubość tego tynku, żeby jedna warstwa, znaczy ta posadzka była osobnym, jakby to powiedzieć, elementem, niżeli tutaj tynk. To muszą być po prostu dwie osobne warstwy, a nie może być to połączone w żaden sposób, dlatego zostały położone trzy warstwy dylatacji. Chciałem to zrobić z styropianu, ale stwierdziłem, że tym to będzie praktycznie jeden koszt. No trochę drożej może wychodzić tą dylatacją, ale dużo szybciej, nie trzeba docinać nic i tylko układać. Tutaj przejdźmy może do łazienki, to wam pokażę, że już zakołkowałem tutaj tą rurę, tak żeby ona się w żaden sposób nie przemieściła, ani żeby tutaj nie wysadziło do góry tej rury, żeby ona była mocno zakotwiona na swoim miejscu. Jest tutaj spad, jest zrobiony.
Jak się należy, został wybruzdowany. Nie wiem, czy to w poprzednim odcinku pokazywałem. Zostało to wszystko wybruzdowane. I tak to właśnie się prezentuje. Teraz jeszcze na tą chwilę muszę zrobić tutaj szalunek tutaj. I powinno być to na razie moje całe zadanie, nie? Ja swoje zrobiłem. Teraz czas na was. <laughs>
Zresztą my się zajmiemy tak spokojnie,
Jak na wojnie.
jak na wojnie.
Widzicie, robota pełną parą idzie, ale ja tu chyba zaraz się zwijam, bo nie będę tu im przeszkadzał. Najgorzej, jak ktoś się na ręce patrzy. Wpadnę tu, jak będzie już coś zrobione, mam chociaż jeden pokój, a nie będę tu przeszkadzał, bo sami wiecie, jak to jest. Ci, co robią. A to im przeszkadza, jak ktoś tobie patrzy na ręce?
Słucham?
Przeszkadza tobie, jak ktoś patrzy na ręce, czy nie?
Nie, słuchaj. Jak robisz dobrze i wiesz co robisz, to nikt się nie stresuje, nie?
No.
Bo taka jest prawda, nie?
No. Ale niektórzy tak mają właśnie, że jak ten, nie?
No niektórzy tak mają.
Że jak ktoś komuś patrzy na ręce, może być majstrem jak chce, ale wchodzi stres i wtedy robisz błędy na byle czym, nie?
I tam. I się zaczyna wtedy. To się zgadza.
No, także to tak różnie bywa. Na przykład ja mam takiego kolegę, który na przykład jest bardzo dobrym mechanikiem, nie? A on na przykład nienawidzi, jak ktoś mu patrzy na ręce, bo no zaraz to jest ten, nie?
No, ale z drugiej strony też czasami się ludziom nie ma co dziwić, jak to widzę, bo to różnie z fachowcami, nie?
No.
Chociaż początek pracy, nie?
No. Dlatego ja tutaj chwilę z wami pobędę i zaraz spadam i przyjdę, nie wiem, za godzinę.
Ale tu też widział.
Zobaczyć.
Kontrola jest?
Nie no, kontrola to jak kontrola, ale ja jestem ciekaw, jak to właśnie powstaje wszystko, nie? <laughs> Bardziej ciekawość niż kontrola, bo zaufanie to do was mam, bo już widziałem waszą pracę. <laughs> No.
No to dobrze.
Zaraz trochę więcej ludzi zobaczy waszą pracę.
Tak.
No.
Że to nie jest tak jak hop siup, nie?
Nie jest hop siu, jak się wydaje.
I to jest praca, której w ogóle nie widać, nie? Bo zazwyczaj jak ktoś po prostu się wprowadza, przychodzą ci pierwsi goście i mówią po prostu, ale ładne macie kafle.
No i to na to przychodzi i... No.
I tyle, nie?
A nie mówią o posadzce, nie?
Ale nic nie ma, że tu jest prosto. <clears throat> Nikt nie wspomina o tym, że po prostu potem ten kafelkarz, jeżeli naprawdę jest dobrze zrobione, to ma dużo ułatwione.
No.
Bo jeżeli to krzywo i pofalowane,
No do tego kafelka szklnie wtedy, nie?
to potem i kafla pod kaflą jest problem, nie?
Najgorzej to co? Zacząć obwód zrobić, nie? Wtedy już jedzie.
Słucham?
Obwód się zrobi, to wtedy już się jedzie.
Wtedy już idzie, no. Wtedy już tylko kontrola, na przykład.
Ale różne są na przykład metody, nie? Bo niektórzy, widziałem na przykład jedni posadzkarze robili, to robili takie kubki i na te kubka ściągali, do tych kubek, nie?
Tak. No, czasami jest tak, że po prostu robią kubki, potem oni też chodzą, potem wszystkim to się robi twarde.
Tylko że to było większe pomieszczenie, nie?
Ale też nawet na takich małych, po prostu robią kubki, zasypią sobie całe pomieszczenie, potem chodzą, ubijają, jeden, drugi, potem tymi grabiami, a jeżeli tak wszystko robisz sobie po kolei i masz to rozplanowane, tak jak tu, no to to, co teraz zostało wypompowane, już jest ściągnięte, nie?
No. I wtedy mogą błędy wyjść. No.
Ale no to każdy ma swoje, gdzieś tam się przyzwyczai do jakiejś swojej metody i jak działa, to działa, to najważniejsze, nie?
No to jest to, najważniejszy jest efekt finalny, nie?
Tak.
No, nieważne jak, <laughs> nie, jak to mówi Genek Plutycz, nieważne jak żyła, ważne jak czy umarła.
No.
No.
Kiedyś to jeszcze potrafili na kolanach, teraz na kolanach, ale kiedyś, nie wiem, czy po prostu przez to, że nie było spodni, czy był problem, to tak na okuckę ściągali, tak, jakoś tak było.
No.
Tak, ale to dopiero plecy dostawałem.
Ale weź jak to dostają kolana w dupę, nie? No. Ale też ile ludzi na rurkach ściąga, nie?
Ale już chyba teraz tak, nie wiem, jak tak typowo stricte posadzkarze, to raczej nie na lurkach, wiesz?
No, sporadycznie. No, to amatorzy.
To bardziej tak wiesz, jak sobie gdzieś tam zrobić chcesz, nie?
No.
Bo to no to ułatwi, no nie ma co. Ta praca wtedy jednak tam jest mało wiele zrobiona, okej.
I tak to właśnie wygląda. Dobra, widzimy się już później. Sąsiad. Co, dobrze robią? Ty Maciej, dobrze robią?
Co? Jo.
A u ciebie też tak dobrze zrobili, czy gorzej?
Ja nie byłem przy mojej robocie.
A widzisz, a ja jestem.
Ja pierwszy raz widzę, jak ktoś...
Ale ja byłem przy twojej robocie. Jak oni u ciebie robili, to ja byłem.
No słyszałem.
No, ja je kontrolowałem, wiesz? Tak, żeby oni tobie też dobrze zrobili.
No i bardzo dobrze.
Nie, to nawet bez kontroli można.
Bardzo dobrze.
Można powiedzieć, że dobrze robią. A to jest jedną izbę już mają zrobione.
Co?
Jedną izbę mają zrobione.
Widzę.
No. Kurde. To jest firma, nie? Pan majster idzie. To jest firma, to jest wykonania. Tu nie ma co gadać. Nie, no ładnie. Teraz będzie z górki, co? Do domu to zawsze. Z górki i z wiatrem, nie?
Tak.
Wy macie jeszcze dużo roboty u siebie? Na dachu?
Nie, dzisiaj może... Nie no, komin na pewno dzisiaj nie da rady. Kominów. Jeden tak, drugi nie.
Tam jest dużo werszaftu przy tym, nie?
Tam przy końcówce jebania, bo ta dachówka tam zalega, nigdy nie wymierzysz, czy dosyć, czy za mało.
No.
Michał jechał ten dogiąć blachę, bo skrajne musi przykręcić, ja dopiero będę miał miejsce tą dachówkę znieść, nie?
No, no, no.
I takie sobie jebanie, nie?
Jo.
Będzie trzeba zmienić.
Uśmiech.
Co?
Uśmiech. <laughs>
Ja nie lubię tam być nagrywany, potem sobie głupoty mówisz.
Nie, tu nie ma żadnych głupot, to jest konkretna robota.
Sama robota po prostu, nie?
Widzicie, tak to szybko poszło. Ile wy tutaj robiliście dzisiaj? 5 godzin?
Nie, no sama posadzka tak wyszło 3,5 godziny dokładnie.
No, nieźle, tempo diabelne.
Samo lanie. No wiesz, przygotować, rozwinąć.
To jest co najwięcej, to jest przygotowanie, nie? Tak samo my wczoraj jak układaliśmy tutaj te rurki, żeby to na przykład, żeby to położyć, to było 3 godziny, nie?
No.
Ale przygotowanie do tego wszystkiego, wszystko zabezpieczyć, zamieść to, tamto, tamto, ponad pół dnia.
Ale sama zabawa to też, nie?
I to...
Tak jak wiesz, dlatego takie różne wtedy rzeczy jak szalunek i tak dalej, które można było szybciej zrobić, to fajnie jak są, nie?
No.
Bo to jednak potem tego czasu to...
No, no, no. Ale szalunek zrobiony, zakołkowany, z kołkami był mały problem, ale sąsiad poratował. I tak widzicie, tak szybko poszło. I co? W następnym odcinku będzie kolejne piętro, czyli teraz parter. Tak więc dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku z robienia posadzek. Może macie jakieś pytanie tutaj do majstra, to się postaramy podpowiadać. Co, majster?
Co?
Podpowiadamy w przyszłym odcinku na pytania widzów, jakby mieli jakieś, na temat posadzek.
Teraz będą mieli pytania, to trzeba odpowiedzieć.
<laughs> To jak coś, to jeżeli coś tam macie ciekawego.
Chyba że te pytania nie będą za mądre.
<laughs> Że sami pytający będą mądrzejsi od wykonawcy, nie? Tak to czasem bywa.
Ale w sumie nie ma głupich pytań, mówią, nie?
No. Człowiek i tak się całe życie uczy i tak głupim umrze.
Tak.
No i to by na tyle wyglądało. A więc będziemy już powoli kończyć ten odcinek. To tak jak mówiłem prędzej, jeżeli macie jakieś pytania dotyczące posadzek, to tutaj mamy specjalistę, który by odpowiedział z miłą chęcią. <laughs> Ale to zacieranie to jest już finisz, nie? Już teraz więcej już nic tu nie ma.
Tak. Nie, no to już teraz...
Ale żeby na przykład tu wejść, to jak długo ona musi schnąć? 2 dni, żeby można było wejść?
Słucham? No tak 2 dni minimum teraz, nie? No bo są chłodne dni, to już nie schnie tak jak latem, nie?
No.
Bo latem to tak nawet jak przygrzeje, to na drugi dzień można by było już, ale to nie warto praktykować.
No, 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 no.
Lepiej tam te 48, czy nawet te 72 teraz i wtedy na spokojnie wejść, nie? To zawsze przed wejściem tak czy siak radzę tam sprawdzić sobie, nawet ręką mocniej tam docisnąć i zobaczyć, czy on się lekko ugina, czy już faktycznie jest.
No, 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 no. No. No pewnie.
Najważniejsze jest, żeby ta wierzchnia teraz warstwa nie była zniszczona, nie?
No.
To jest.
Wszędzie uważaj przy tynkach. Trudno. Lepiej by było może i najpierw tynki zrobić, ale są zrobione teraz. I tak jak wspominałem, jest zrobiona ta dylatacja, która umożliwi pracę posadzki. Oddzieli posadzkę od tynku po prostu. O, najkrócej i najlepiej może było to tak powiedzieć. O, rozdzielnia też już tam oblana cała. Wszystko jest jak w najlepszym porządku. A my już będziemy kończyć.
Ostatni rzut na facjatę. Jadę dalej, bo jeszcze mam parę spraw do załatwienia. Także trzymajcie się, do następnego, cześć.